Chciałem się pochwalić moim sukcesem, jakim jest rozmnożenie grzybów. Co prawda to są grzyby niejadalne i to są grzyby, które sobie zrobiłem na test, jak rozmnożyć grzyby w moim, nawet nie ogrodzie, no moim polu. Wyrzucimy to już, bo to już szkoda tematu. No właśnie, pytanie, jak rozmnożyć grzyby? Akurat są już w pełni, że tak powiem, robaczywe. Mają masę pod sobą zarodników, masę robaków. Świetne do rozmnożenia. No właśnie, na kilka sektorów, które miałem okazję próbować przez 3 lata, w końcu udało mi się opanować i wytworzyć mieszankę, której właśnie widzimy efekty w polu. O, tutaj też jest już trochę za późno przyszedłem. O jakieś 2-3 dni za późno. Ale proszę zobaczyć. <laughs> To są grzyby, które rozmnażałem. Rozmnażałem to sam. Tak wygląda grzyb, który był przeze mnie rozmnożony. Wywalimy to wszystko w cholerę. No, to są rzeczy, których po prostu na co dzień się nie spotyka. Takie to. Zobaczymy, co dalej z tego wyrośnie. Jak widać, mieszanka drzewna, wiór, brzozy. Zobaczcie, co się z nim dzieje. Wydaje mi się, że kiedy postawimy to, położymy to pod ziemię, nawet takiego badyla, z tego za chwilę powstaną kolejne, no bo tak to było wszystko robione. Wszystko bogate jest właśnie w te składniki. Chwasty to mega, mega na tym szybko rosną. O, zobaczcie. Widzicie? To są te pleśnie, to są te grzyby. I właśnie ta odmiana była przeze mnie zbierana miesiąc temu. 2 tygodnie było to w nastawie fermentowane. I zobaczcie tutaj, kurczę. I zaczęło to po prostu wschodzić. Mega. Nie ma tu już, nie ma. W każdym razie to był ten obszar. O, tu jeszcze coś, jak coś dziwnego wyrosło.
Nie wiem, co to jest. O, tu jest następny. O, i tu jest. Zachęcam Państwa do zakupu w bardzo ograniczonej ilości mojej mieszaniny z danego, zrobione na tej samej zasadzie, na tych samych składnikach, gdzie była właśnie próbka beczki czwartej. Tam wcześniej widoczna z nalotem pleśni. Zalecam do rozcieńczenia tego w 50-100 litrach, rozlania tego po waszym lesie, po waszym polu. Warunek musi być taki, że musi być ziemia kwaśna i jak chcecie wzrost, no to musi niestety być trochę pogody i musi być niestety wilgoci. Więc tu są miliardy zarodników, no może miliony, a może i miliardy, które wam przyniosą grzyby. Wcześniej wam na podstawie tych grzybów niejadalnych pokazałem, jak można to rozmnożyć. Oczywiście mikstura pozostaje moją tajemnicą, ale zobaczcie, to jest kwestia 4 dni. Kiedy one były małe, miałem tu przyjść zrobić i teraz już jest za późno, ale one się świetnie nadają do ponownego rozmnożenia, ale już darujmy sobie te grzyby. Przy nich wzrost pokazały też jakieś inne, albo a może są te same, tylko za dużo miały wilgoci i spleśniały, nie wiem. W każdym razie to jest mikstura, na którą daję 90% gwarancji. Oczywiście do tego musi się przysłużyć słońce, wilgoć i kwaśna gleba. No i sam jestem w szoku, nie wiem, co wam powiedzieć, bo naprawdę to zrobiło dobrą robotę. Tutaj widać o miejsca, gdzie ta grzybnia się rozrasta. Niestety ten kij powinien być pod ziemią i on wtedy zagwarantuje nam wschodzenie grzyba. Tutaj tego, zobaczcie, co się dzieje z ziemią. Widzicie? Widzicie to wszystko? To się samo roznosi, samo się szczepi. Totalnie, ze zwykłych trocin. Pokazałem wam wcześniej, jak to zrobić w kartonach. Niestety moje jednodniowe próbki prawdziwka jeszcze nie pokazały wzrostu w tamtych śliwach. Zaraz do nich przejdziemy, ale pokażę wam, jak tam się rozwija ta pleśń, ta grzybnia, w której to wszystko powstaje. Tu mamy miejsce, do którego już się dorwały kury, niestety. Musiałem to trochę zabezpieczyć, ale pokażę wam moje próbki. To jest próbka E, to jest próbka D, tu jest próbka C.
C, tam jest B. Zobaczcie, jak to zaczyna pracować. Tu jest właśnie ta specjalnie przeze mnie osłonięta próbka grzybni, którą nastawiłem różnego typu. Czwarta próbka D, to jest ta próbka, która zrobiła przyrost grzyba niejadalnego. To jest próbka, którą wcześniej pokazywałem, gdzie była ta pleśń. Może kawałek odkryjemy. I tu były szczepione, zobaczcie, szczepione wióry, ścinki, strzępy brzozy. To jest właśnie ta próbka, która spowodowała przyrost grzybów w strefie czwartej.